Gotów?
Gotów, gotów.
Mięsne czy wege?
Mięsne.
Pizza z ananasem czy pepperoni?
Pepperoni.
Ser na szynce czy szynka na serze?
E, ser na szynce.
Najpierw mleko czy płatki?
E, najpierw płatki.
Pierogi z keczupem czy bez?
E, bez.
Ciepłe piwo czy zimna herbata?
Zimna herbata.
Szampan plastikowego kubka czy tanie wino w kieliszku?
To i to.
Nocny Marek czy ranny ptaszek?
Ranny ptaszek.
Spokojny wieczór czy impreza?
Spokojny wieczór.
Freak fighty czy olimpiada?
Freak fight.
Wakacje na wsi u babci czy Malediwy?
E, na wsi u babci.
Old school czy new school?
Old school.
Brunetki czy blondynki?
Brunetki.
Gryffindor czy Slytherin?
Slytherin.
Prawa czy lewa?
Prawa.
Dzień bez internetu czy dzień bez jedzenia?
Bez neta.
Android czy iPhone?
iPhone.
Psy czy koty?
Koty.
Ponton generalnie czy Volano?
Ponton.
Edzio czy Filipek?
Filip.
W B W dwa tysiące cztery czy dwa tysiące czternaście?
dwa tysiące czternaście.
Demokracja czy monarchia?
Demos, Kratos.
Messi czy Ronaldo?
Messi.
Średni freestyle czy dobra pisanka?
Średnie free.
Plan czy spontan?
Spontan.
Brutalna szczerość czy niewinne kłamstwo?
Kłamstewka.
Trump czy Harris?
E, Trump.
Poprzedni mistrz powinien być rozstawiony czy walczyć w eliminacjach?
Nie, system jest dobry.